Maria Jeleniewska chce drugi raz wystąpić w turnieju T Z G. Chodzi o edycję All Stars. Maria Jeleniewska w świetnym stylu wygrała ostatnią edycję programu Taniec z Gwiazdami. TikTokerka w finale pokonała Filipa Gurłacza i Adriannę Borek. Gwiazda internetu tak mocno wkręciła się w show, że chce drugi raz wystąpić w turnieju o kryształową kulę. Chodzi o edycję All Stars, w której zmierzyć się mogą tylko najlepsi z najlepszych. Taniec z Gwiazdami. Maria Jeleniewska po wygranej nie ma dość tańca. Maria Jeleniewska, która w wiosennej edycji programu Taniec z Gwiazdami występowała w parze z Filipem Gurłaczem, w finale okazała się lepsza od Filipa Gurłacza, który z kolei tańczył z Agnieszką Kaczorowską. Ta ostatnia porażkę przyjęła w stylu, który pozostawiał wiele do życzenia. Jej aktywność na Instagramie budziła niesmak. Cóż, przegrywać też trzeba umieć. Za to z klasą tancerce odpowiedziała Maria Jeleniewska, czym wzbudziła jeszcze większą sympatię wśród fanów. Emocje po finale Tańca z Gwiazdami i zaczepkach ze strony Agnieszki Kaczorowskiej chyba już minęły. Najpopularniejsza polska tiktokerka jednak wcale nie ma dość tanecznego show. Mało tego, w rozmowie z serwisem przeambitni kropka p l Maria Jeleniewska jasno dała do zrozumienia, że chce ponownie wystąpić w programie Taniec z Gwiazdami. I to nie jako jakiś gość, jako dodatek do turniejowej rywalizacji. Ona chce znów zatańczyć w samym turnieju o kryształową kulę. Maria Jeleniewska znów chce wystąpić w programie Taniec z Gwiazdami. Chodzi o edycję All Stars. Jak wiadomo, chcieć to sobie można. Jednak tu sprawa wygląda poważnie i wydaje się, że są realne szanse na to, by Maria Jeleniewska wzięła udział w programie Taniec z Gwiazdami. Choć bowiem ma o edycję All Stars, czyli taką, w której rywalizować mieliby najlepsi z najlepszych, najpewniej zwycięzcy poprzednich edycji. Tego typu turnieje odbywały się już w innych krajach. W Polsce jednak Taniec z Gwiazdami All Stars to byłaby całkowita nowość. Może deklaracja Marii Jeleniewskiej sprawi, że wkrótce Polsat faktycznie zorganizuje taką rywalizację.
dwudziestodwuletnia Maria Jeleniewska ma aż trzy apartamenty w Hiszpanii. Szybko się dorobiła. Jedno mieszkanie oddała mamie. Gdybym mogła, gdyby była edycja All Stars, to myślę, że bardzo chętnie wzięłabym w niej udział, oznajmiła Maria Jeleniewska, która, gdyby doszło do tego turnieju mistrzów, mogłaby walczyć o kryształową kulę z takimi sławami jak Kasia Cichopek, Beata Tadla, Ania Sokołowska, Agata Kulesza, Rafał Mroczek, Kinga Rusin, Anna Mucha, Kacper Kuszewski czy zwyciężczyni edycji Jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego Vanessa Aleksander. Ciekawe, czy tiktokerce na parkiecie znów towarzyszyłby Jacek Jeschke, który jako tancerz wygrał program Taniec z Gwiazdami aż trzykrotnie. Sądzimy, że chętnie powalczyłby o czwartą kryształową kulę.